No, tak więc olej i filtry wymienione. Już po pierwszej przejażdżce rozgrzejemy trochę olej. Komputer tutaj odpalony. I skasujemy teraz inspekcję olejową. To znaczy... Oczy... No dobra. To będzie trzeba tak wyjść. Podłączymy tego. Tu jest, o! Tutaj jest ten port. Tu jest ten port. Czepiamy. Dobra. A, pasuje do Mazdy i do Forda. Pełną baterię. Tak więc już tutaj urządzenie podłączone. Odpalamy komputer. Ja używam tutaj programu ForScan. Zaraz się połączymy. Dobra, dobra. Jakaś nowa wersja, my nie chcemy. Chcemy połączyć sprawdzanie Bluetootha. Już tam się coś dzieje. Połączenie z pojazdem jest nawiązane. Mamy tutaj swojego tego. OK. Wczytywają, wczytują się wszystkie te. To nas nie interesuje. A, ciekawe, co to jest to. No dobra. Konfiguracja. Moduły. Gdzie to było to? Ja już też wartości wyzeruj, wartości ciśnienia, regeneracja statyczna, ocena D P F, zmiana kodów. Hmm, zmiany kodów to nas nie interesują. Kątu skrętu. Wyzeruj wartość zużycia oleju silnikowego. Mamy. Gramy. Wymieniony. Zapłon włączony. Wyłączamy. Proszę czekać dwadzieścia sekundy.
Zapłon włączony. Procedura za serwisowa zakończona pomyślnie. Co my tu jeszcze mamy? Aha, dobra, mieliśmy zrobić. Włączymy, włączymy jeszcze silnik i zrobimy sobie sprawdzenie P C M-a. Sorry za tą melodię. Eee, samodiagnostyka. O, tutaj jest P C M. Różnica wału bez uwzględnienia adaptacji bieżącego wałka, różnica i wałka korbo, wału korbowego. Ok. No dobrze. I teraz sami zobaczcie. siedemdziesiąt siedem stopni, dziewięć przecinek dwa stopnia. Czyli łańcuch się rozciąga oczywiście. Kiedy kupiłem samochód, miał sześć coś, teraz ma dziewięć przecinek dwa po stu tysiącach kilometrów, które prawie zrobiłem. No i generalnie jak osiągnie dziesięć przecinek sześć bodajże, no to już jest, y, trzeba jechać do serwisu, nawet wykasować T T, tak więc ja bym chciał tego uniknąć i w przyszłym roku będę to y, na bieżąco tutaj y, analizował i jeżeli faktycznie już dojdzie powyżej dziesięciu, no to zabieram samochód i jadę akurat z nim do Polski, do Autojaksy na wymianę, na wymianę rozrządu. Kompletny ten. Tutaj niestety mm, nawet nie chodzi o cenę, tylko po prostu nie mam żadnego zaufanego warsztatu, któremu e, powierzyłbym to auto, a ja sam rozrządu nie wymienię. Tak więc jak widzicie, samochód ma sto jedenaście tysięcy mil i ja go powiem tak, użytkuję trochę normalnie, w sensie normalna jazda, czasami lubię nim troszeczkę powyprzedzać, czy tam na wyższych obrotach pojeździć, tak więc wydaje mi się, że przez, że i tak ten rozrząd nieźle, nieźle wytrzymał. E, tak, dziewięć przecinek dwa. Ok, zamykamy test. Zakończony, nie znaleziono błędów na dzień dzisiejszy. No i tu można sobie dużo rzeczy posprawdzać, tylko co to jest to? D T C, R K. A to? To co to jest? Można sobie dużo procedur serwisowych zrobić. Tutaj wyzeruj zarejestrowanie, inicjalizacja, wyzeruj różnica, ocena <laughs> D P F.
Silnik rozgrzany, więc sobie może tam... Proszę wyłączyć zapłon. Cena D P F-a, tak? No ale dał mu trochę gazu, to potrzymam go parę sekund. Następnie wyłącz silnik. Proszę wyłączyć zapłon, ale nie uruchamiać silnika. Procedura serwisowa zakończona pomyślnie. No i a jakie są rezultaty? No to czyli wszystko jest ok, tak? No bo by wyskoczył inaczej błąd, nie? Aha, już wiem, od czego są tamte. Moduł ciśnienia powietrza w oponie, bo akurat tak się składa, że nie mam tutaj czujników tego, czujników ciśnienia opon, ponieważ to jest pewnie to, tak? Jo, ciśnienia opon. Z tego względu, że mam tu kontrolkę nawet, ponieważ nie mam w tej chwili czujnika ciśnienia opon, bo mam opony szesnastki, te czujniki muszę przełożyć właśnie do tych szesnastek, a mam te czujniki na osiemnastkach w tej chwili, tak więc będzie to do zrobienia. Co ja jeszcze Wam tu mogę pokazać? Taki prosty program, kurde, podstawowe rzeczy można sobie zrobić w samochodzie, zobaczyć, czy jakieś błędy są, czy to, czy tamto. Um, więc wydaje mi się, że nic tu więcej chyba nie potrzeba. Wyzeruj wartości adapter czujnika, wyzeruj pompy paliwa, wyzeruj zużycia silnika, P C M, reset modułu, R V M, A B S, R C M, R K A, E P, E S P. No jest tych, kurde, trochę tego wszystkiego. Programowanie P A C, reset modułu, no właśnie, to by było czasem poczytać, można by pewnie te wy, ten, ten usterkę, ale ona mi nie przeszkadza kompletnie z tym czujnikiem. No dobrze, to by było na tyle. Mazda sześć, dwa tysiące jedenasty rocznik. Wydaje mi się, że coś Wam tam pokazałem. Jak Wam się odcinek podobał i Wam pomógł, to poproszę, żebyście dali tutaj łapkę w górę i może zasubskrybowali kanał. Polecam, ponieważ, no mówię, jeszcze tutaj po tym samochodzie troszeczkę będzie parę rzeczy, później pokażę Wam jeszcze koszty związane z eksploatacją, nagram tutaj oddzielny film, jak będę miał chwilę czasu. Tak więc do zobaczenia i mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Do usłyszenia.